A czym się ten twój Staś zajmuje? Zapytała z zaciekawieniem koleżanka. Jak to czym? Jest youtuberem, vlogerem, takim człowiekiem z internetu, powiedziała dziewczyna dumnie. Jest sławny, ogląda go mnóstwo ludzi. I wiesz, co jest najlepsze? Że płacą mu za to, że spełnia ich życzenia. Na transmisji na żywo robi to, co chcą, żeby zrobił. Jest takim zadowalaczem. Mówię ci, musisz go poznać. Przyjedziemy do ciebie, powiedziała Walentyna. Obietnicę spełniła, ale więcej nie przyjechała już do swojego rodzinnego miasta i nie spotkała się z przyjaciółką. Zanim przejdziemy do historii właściwej, mam dla was świetną wiadomość. Nie wiem, czy wiecie, ale jeden z najbardziej poczytnych polskich pisarzy ostatnich lat, Remigiusz Mróz, doczekał się właśnie kolejnego po chyłce serialu na motywach swojej powieści kryminalnej. Nowy serial Player Original Behawiorysta to wielkie starcie starego i nowego porządku świata. Historia trzyma w napięciu już od samego początku. Zaczyna się od zajęcia budynku szkoły przez Horsta, wyrachowanego szaleńca, który nie dość, że nie przedstawia policji żadnych żądań, to transmituje wszystko, co się dzieje wewnątrz budynku w internecie. Na pomoc zrozpaczonym rodzinom i bezradnej policji rusza Gerard, były prokurator i specjalista od kinezyki, nauki o tym, jakie informacje przekazuje nasze ciało, gesty, ruchy i mimika. W tę rolę wciela się sam Robert Więckiewicz. Serial pokazuje, jak niebezpiecznym narzędziem może być internet, telefon czy transmisja live. Czy anonimowość sprawia, że ludzie tracą wszelkie zahamowania i czują się bezkarni? To i podobne pytania stawia serial Behawiorysta. Zajrzyjcie na player.pl, gdzie serial Behawiorysta jest już dostępny. Dzisiejsza historia również będzie w podobnym klimacie. Krasnodar. Miasto w Rosji położone nad rzeką Kubań. Około 100 km od Morza Azowskiego i Morza Czarnego. Prężnie rozwijający się ośrodek nauki i kultury. Znany z mnogości teatrów, filharmonii, cyrków i muzeów. To właśnie tu, w Krasnodarze, 22 lipca 1990 roku przyszła na świat Walentina. Jej dzieciństwo nie należało do najszczęśliwszych. Gdy miała kilka lat, porzucił ją ojciec, a Lidia została samotną matką, bez żadnego wsparcia z zewnątrz.
Robiła wszystko, by jakoś związać koniec z końcem. Całymi dniami pracowała jako motornicza tramwaju. Nierzadko dostawała także zmiany w nocy. Z tego powodu bardzo często zabierała Walentinę ze sobą. Dziewczynka całymi godzinami siedziała wtedy w punkcie kontrolnym i z utęsknieniem czekała na matkę, by w końcu zabrała ją do domu albo do miejsca, które nazywały domem. Bo własnego lokum nie miały. Pomieszkiwały w hostelu. Walentina była raczej przykładną, nie przysparzającą problemów córką. Ładna, miła, cicha i skromna. Do tego uprzejma i ufna. Wyróżniała ją ogromna wrażliwość i empatia. Uwielbiała pomagać ludziom i zwierzętom. Znana była z tego, że masowo przygarniała porzucone szczeniaki. Miała kilka kotów i labradora, z którym każdego dnia, kilka razy dziennie spacerowała uliczkami Krasnodaru. Uczyła się dobrze. Pragnęła dzięki temu zrobić coś dużego dla świata, a jej determinacja i niegasnąca motywacja sprawiły, że zbliżała się do tego celu wielkimi krokami. Nie dało się ukryć, że miała duszę artystki. Pasjonowało ją wszystko to, co dotyczyło sztuki, muzyki, aktorstwa i tańca. Poza tym kochała spędzać czas z dziećmi. Nic więc dziwnego, że z wyróżnieniem skończyła Krasnodarskie Kolegium Pedagogiczne ze specjalizacją teatralną i choreograficzną. Robiła to wszystko, bo tak naprawdę wcale nie chciała zostać w rodzinnym mieście. Marzyła o wielkim świecie. Pragnęła wyjechać do stolicy, do Moskwy. Wtopić się w tamtejszą bohemę i rozpocząć spektakularną karierę. Ale mimo wielkich chęci nie mogła dla tej fantazji zostawić rodziny. Jej babcia była stara i schorowana, a matka, gdy Walentina ledwie skończyła 20 lat, dostała udaru, który uniemożliwił jej samodzielne funkcjonowanie. Dziewczyna musiała się więc zajmować nie tylko babcią, ale i mamą. Karmić je łyżeczką, wymieniać pościel, a w międzyczasie pracować na nocną zmianę jako sprzątaczka w lokalnym klubie fitness. Było ciężko, ale Walentina zawsze nosiła głowę uniesioną wysoko. Znajdowała czas na pracę, obowiązki, imprezy i znajomych. Poznała nawet wielką miłość. Ogrodnikow, zwany przez znajomych Ogorem, był jej pierwszym chłopakiem. Dziewczyna była w nim szaleńczo zakochana. Spędzała z nim każdą wolną chwilę. Jeździli razem nad morze. Planowali nawet wspólną przyszłość. Pewnego razu, nawiązując do jego nazwiska, w obecności znajomych wręczyła mu na urodziny wiaderko ogórków. Zanosiła się przy tym ze śmiechu i nie mogła przez wiele godzin przestać. Dziewczyna była w tym związku szczęśliwa. Zapominała o problemach i ciężkiej sytuacji życiowej. Chłopak jednak po pewnym czasie ją zostawił.
Kolejny związek również nie przetrwał. Chłopak, z którym zamieszkała, był zaborczy i zazdrosny. Nie pozwalał Walentinie spotykać się z przyjaciółmi, a nawet korzystać z mediów społecznościowych. Choć było jej w tej relacji źle, to nie ona ją zakończyła, to on ją porzucił. Walentina pogrążyła się wtedy w smutku i długo nie mogła się po tym ciosie pozbierać. Tym bardziej, że w jej życiu nie przestawało dziać się źle. W 2017 roku odeszła mama, a w 2019 roku babcia. Najważniejsze osoby w jej życiu. Została sama. Świat Walentiny w przeciągu dosłownie kilku lat runął. Nie mając wiele do stracenia, bo w mieście został tylko ojciec, z którym i tak nie utrzymywała kontaktu, a widząc w tej przykrej sytuacji szansę na nowe możliwości, postanowiła zrealizować nastoletnie pragnienie o Moskwie. Od wielu lat chciała zostać modelką. Bała się tylko tego, czy oby nie jest za niska. Ludzie z jej pracy nie rozumieli jej wątpliwości. Bez przerwy mówili, że się nadaje, że jest ładna, zgrabna, do tego wykształcona i może osiągnąć wiele. Może nawet zostanie aktorką. Walentina poczuła, że właśnie nadszedł odpowiedni moment na to, by postawić wszystko na jedną kartę. Pragnęła przecież w przyszłości kupić mieszkanie, wyjść za mąż, mieć dzieci. A Krasnodar nie dawał absolutnie żadnych szans na realizację tych celów. Niewiele myśląc, spakowała więc najpotrzebniejsze rzeczy i wyjechała. Chciała uzbierać na dom i wrócić. Sprawy potoczyły się jednak inaczej. Dziewczyna dość szybko zaklimatyzowała się w nowym miejscu. Wynajęła pokój i choć nie poszczęściło jej się w aktorstwie, znalazła pracę w klubie jako tancerka i wiodło jej się nie najgorzej. Okazało się, że w porównaniu do życia, jakie wiodła do tej pory, to jest znacznie lepsze. Nie tylko daje jej korzyści materialne, ale i pozostawia bardzo dużo wolnego czasu. A jako że Walentina bardzo lubiła się bawić, gdy tylko mogła, oddawała się życiu towarzyskiemu. Całymi nocami imprezowała z nowo poznanymi ludźmi. Chodziła po knajpkach, dyskotekach i barach. Nie całkiem bezinteresownie umawiała się z mężczyznami. Z czasem zaczęła ogłaszać się na różnych stronach. Zupełnie nie przejmowała się tym, co pomyślą o niej inni. Nie obchodziło jej również to, że czasem zdarzało jej się przeholować. Czerpała z życia pełnymi garściami i najwyraźniej nie zamierzała przestać. Oczywiście o tym, co właściwie robi w nowym miejscu, nie mówiła zbyt wiele. Nie chwaliła się, bo najwyraźniej sądziła, że nie ma czym. Być może nawet się wstydziła. W rodzinnym mieście miała przecież opinię pracowitej, wykształconej i inteligentnej. Znajomym z Krasnodaru opowiadała więc, że po prostu pracuje. Nie wdawała się w żadne szczegóły.
Walentina miała dość trudny charakter, mówiły jej koleżanki. Była bardzo uparta, a jej nastrój potrafił zmienić się dosłownie w minutę. Śmiała się, po chwili płakała. Mówiła, że nienawidzi, a po chwili, że kocha najmocniej. Czasem zachowywała się jak histeryczka, ale tylko pod wpływem. Na ogół była ufna, miła, skromna, nieśmiała, bezkonfliktowa i wrażliwa. Nic więc dziwnego, że znowu się zakochała. W znalezieniu nowej miłości nie przeszkodziły jej ani hulaszczy tryb życia, ani chwiejna osobowość. Wręcz przeciwnie. Chłopak, którego poznała w kwietniu 2020 roku, akceptował ją w pełni. Podzielał jej światopogląd, sposób patrzenia na świat. Wiedział, czym się zajmuje i tolerował to. Tak jak ona, lubił się bawić, śmiać się, żartować, przekraczać granice, także te moralne. Staś był youtuberem. Mieszkał we wsi Iwanówka koło Ramenskoje, na przedmieściach Moskwy. Urodził się 23 października 1990 roku. Do 9 roku życia mieszkał w domu babci, po czym wraz z rodzicami przeprowadził się do innego lokum. Był dobrym uczniem, skończył szkołę z niezłymi wynikami. Dostał się nawet na studia, ale z jakiegoś powodu po roku zrezygnował. Po skończeniu edukacji poszedł do wojska, a po zwolnieniu ze służby wyprowadził się od mamy i zamieszkał sam, w domu obok. W tym czasie imał się różnych zajęć. Pracował w urzędzie skarbowym jako stylista fryzur, a wkrótce zajął się naprawą komputerów. To właśnie wtedy zainteresował się internetem. Fascynował go świat youtuberów i streamerów. Sam również chciał być jego częścią. Nie chciał tylko biernie patrzeć. Chciał tworzyć. Zaczął od streamowania gier. W 2014 roku działał już na YouTubie i na Twitchu. Z czasem wszedł także na inne, podobne platformy. Mimo starań, ani sławy, ani pieniędzy jednak na tym nie zyskiwał, a na tym zależało mu chyba najbardziej. Doszedł do wniosku, że powinien objąć inną taktykę. I jak pomyślał, tak zrobił. Zaczął zapraszać do wspólnego grania bardziej znanych youtuberów. Kilku z nich początkowo nawet bardzo chętnie brało udział w jego audycjach, ale po bliższym poznaniu Stasia odsunęło się od niego. Polubiłem go, naprawdę, mówił jeden z internetowych kolegów, ale szybko zdałem sobie sprawę z tego, że jest dwulicowy. To typowa pijawka, która chce się przykleić i uszczknąć coś ze sławy innych ludzi. Chce tylko korzystać, nie daje nic od siebie.
Gdy Staś zdał sobie sprawę, że na horyzoncie nie było już nikogo, kto mógłby pomóc mu wznieść się na szczyt, wpadł na inny pomysł. Zakolegował się z lekko upośledzonym chłopakiem z ulicy, któremu za zakwaterowanie i wyżywienie zaoferował udział w wymyślonym przez siebie projekcie. Twoja praca polegać będzie na wykonywaniu poleceń od widzów. Wszystko będzie na żywo. Będziemy pić i się wygłupiać, przekonywał z entuzjazmem. Walentin, nie mając pojęcia, na co właściwie się pisze, zgodził się z przysłowiowym pocałowaniem ręki. Ciepły kąt i posiłek były mu przecież niezbędne, a udział w jakimś internetowym show nie wydawał mu się znowu jakimś wielkim poświęceniem. Szybko przekonał się jednak, że wpadł w pułapkę. Staś na wizji robił z nim co chciał. Rozbijał jajka na głowie. Wytatuował mu na ramieniu imię jednego z widzów. Raz kazał mu nawet wypić kilka litrów oleju, co nie skończyło się dla niego dobrze. Chłopak zmęczony upokorzeniami po 6 miesiącach uciekł, a youtuber musiał szukać sobie zamiennika. Nie szukał go specjalnie długo, bo jego nowa dziewczyna, Valentina, zgodziła się natychmiast. Chłopak miał już ponad 2000 subskrybentów i wciąż się rozwijał. Co ciekawe, 30-latce ta wątpliwa sława Stasia nawet imponowała, a jego brudna przeszłość wcale jej do niego nie zrażała. Po jakimś czasie Valentina zakochała się w nim bez pamięci, a wkrótce całkowicie się od niego uzależniła. Emocjonalnie i finansowo. Jak kochała, to kochała szczerze, opowiadali jej znajomi. Z tego powodu pozwalała sobie na coraz więcej i więcej. Godziła się na udział w transmitowanych na żywo imprezach i dziwnych, nierzadko uwłaczających i bolesnych zadaniach. Starała się nie reagować na kpiące słowa wypowiadane przed kamerą i te okrutne poza nią. Tłumaczyła sobie, że to przecież tylko gra, zabawa. Znosiła więc to wszystko w imię miłości. Nie dało się ukryć, że w jakiś niezrozumiały dla świata sposób kochała Stasia i uważała, że on kocha ją. Choć ludzie z zewnątrz mówili inaczej, że jest jego środkiem do zarabiania pieniędzy, ona wierzyła w każde jego słowo. W głębi serca sądziła, że chłopak jest dobry, że wcale nie chce jej krzywdzić. Musi to robić, bo ludzie tego wymagają, za to płacą. A Staś właśnie tak zarabia pieniądze. Nie ma żadnych innych źródeł dochodu, a musi z czegoś opłacić rachunki. Valentina wielokrotnie skarżyła się na swój los koleżance. Nierzadko wypłakiwała jej do słuchawki morze łez, tłumacząc, że jest już zmęczona i w sumie to chciałaby wrócić do domu, do Krasnodaru. Miała tam pokój w hostelu po mamie, ale nie wiedziała, jak zacząć życie na nowo. Bała się, czy będzie w stanie sama się utrzymać.
Jej związek ze Stasiem był bardzo burzliwy, często się kłócili, dochodziło do bójek. Po jednej z transmisji miała problemy z oczami, bo w pomieszczeniu na życzenie widza chłopak rozpylił gaz. Raz w złości spaliła nawet na oczach świata jego ubrania. Po jednej z poważniejszych kłótni podjęła decyzję. Rozstała się z chłopakiem i wyjechała. Niestety nie na długo. Przyjaciele z rodzinnej miejscowości próbowali ją wspierać, ale ona nie chciała mówić na temat Stasia. Pomijała najgorsze szczegóły, a oni nie znali jego kanału. Czułam, że tam dzieje się coś złego, mimo że nie chciała mi mówić, mówiła jej koleżanka Angelika. Próbowałam ją nawet odwieść od tej relacji, mówiąc, że najwyraźniej Staś jej nie kocha, że powinna się bardziej szanować, nie dawać się wykorzystywać. Ale Walentina była zakochana i podobnie jak inne zakochane dziewczęta, również i ona idealizowała obiekt swojej miłości. Poza tym brakowało jej pieniędzy. Nie miała żadnych oszczędności. Nie mogła znaleźć też pracy. A Staś ciągle do niej wydzwaniał i prosił, by do niego wróciła. Dlatego mimo obaw wybaczyła mu. Czuła, że nie ma wyjścia. Jest przyparta do muru. W listopadzie 2020 roku Walentina ogłosiła, że jest w ciąży i pokazała na wizji ciążowy brzuch. 1 grudnia 2020 roku. Tego dnia Staś zaprosił do siebie swoją dziewczynę i jej koleżankę Marinę. Jak zwykle prowadził transmisję na żywo, w trakcie której pokazywali to, jak się bawią, jak piją i jak się wygłupiają. I choć na początku wszystko wyglądało możliwie normalnie, to w miarę upływu czasu zaczęło robić się coraz mniej zabawnie. W środku nocy między kochankami doszło do kłótni. Walentina była zazdrosna. Obecna na imprezie brunetka nie szczędziła Stanisławowi czułości. Obejmowała go i szeptała mu coś na ucho. Dziewczyna była wściekła, a nie pomagał fakt, że szampan dość mocno uderzył jej do głowy. Była zazdrosna nie tylko o Marinę, ale także o inną, nieobecną w mieszkaniu dziewczynę, o której właśnie sobie przypomniała. Pytała, dlaczego ją z nią zdradził. Krzyczała, wymachiwała rękami. Biegała po mieszkaniu. Wyszła nawet przez okno na dach i krzyczała tak, by usłyszała ją cała wioska. Powiedziała, że nie przygotuje chłopakowi kolacji.
Интересно, а что там делает Данила?
W pewnym momencie wyjęła z kontaktu wtyczkę od sprzętu i przewróciła monitor, co przerwało transmisję.
Даниил, ты что делаешь?
Marina, widząc, co się święci, chciała wrócić jak najszybciej do domu. Około 5 rano zamówiła taksówkę i próbowała zabrać ze sobą koleżankę, ale Staś odmówił.
Скорее все скрыться из-за него?
Między kochankami doszło wtedy do bójki w kuchni. Gdy dziewczyna zasnęła, Staś wznowił transmisję.
Narzekał widzom na dziewczynę. Mówił, że źle się czuje, bo przedobrzyła, a poza tym ma problemy jelitowe i siedzi w łazience. Właśnie wtedy na ekranie jego monitora pojawiła się nowa donacja. Może niech wyjdzie na dwór. Zrobi jej się lepiej. Chłopakowi nie trzeba było powtarzać dwa razy. Kazał jej wyjść na balkon tak jak stoi, a nie miała na sobie wiele. W biegu chwyciła za kurtkę, ale jej ją wyrwał. Streamował, gdy dobijała się, by ją wpuścił. Ignorował fakt, że było jej zimno, bo na dworze tego dnia temperatura spadła grubo poniżej zera. Śmiał się, że przynajmniej w domu nie będzie już śmierdzieć. Wyszedł po nią dopiero po 10-15 minutach na prośbę widza. Była blada, nie ruszała się. Bezskutecznie próbował jej pomóc, ocucić. Zaniósł ją nawet na kanapę. Po chwili usiadł przed monitorem i zaczął szlochać, że podejrzewa najgorsze. Około 9 rano widzowie Stasia z różnych części kraju zaczęli masowo wydzwaniać na numer alarmowy, tłumacząc, że właśnie oglądają stream. Nie potrafili podać konkretnego adresu, ale prosili, by ktoś zlokalizował ten dom i przyjechał. Karetka pojawiła się w domu chłopaka po godzinie, a medycy potwierdzili najgorsze. Transmisja trwała przez cały ten czas w najlepsze, a Staś nawet nie odwrócił od monitora głowy. Urwała się dopiero po przyjeździe policji. Podejrzewano, że doszło do wypadku, że za wszystkim stoi wychłodzenie, jakieś substancje. Jednak po kilku dniach wiedziano już, że to nieprawda. W istocie chodziło o uraz głowy. Kobieta nie była również w ciąży, chociaż taką informację przekazała jakiś czas temu swoim widzom. Stanisław został natychmiast zaaresztowany. Początkowo twierdził, że nie ma ze sprawą wiele wspólnego. Pokłócili się, a ona przeholowała z imprezowaniem, jak to miała w zwyczaju. Wcale nie kazał jej wychodzić. Sama to zrobiła, a potem zasnęła, a on zwyczajnie o niej zapomniał. Zupełnie nie poczuwał się do odpowiedzialności. Twierdził, że to była tylko i wyłącznie wina Walentiny, a on chciał jej jedynie pomóc. Ona coś brała i to od dawna, mówił śledczym. Ja byłem temu przeciwny. Zabroniłem jej tego robić w domu. To pewnie przez to. Może gdyby mnie posłuchała, byłoby inaczej. Dlaczego ciągle pytacie, czy żałuję? A czego tak właściwie mam żałować? Pytał ze zdziwieniem. Zadzwoniłem przecież po karetkę. Bronił się, grając ofiarę. Mówił, że prowadził swoje streamy dla lajków i sławy, ale wcale nie sprawiało mu to przyjemności. Był zadowalaczem, który robił tylko to, co chcieli inni. Musiał jakoś zarabiać, a to było jedyne źródło jego dochodu.
To były inscenizacje dla pieniędzy. Tak naprawdę nic się na tych transmisjach złego nie działo. Podtrzymywał tę wersję jego adwokat. Stanisław przez jakiś czas jeszcze zaprzeczał, ale po przedstawieniu mu wszystkich dowodów i zabezpieczonego nagrania ze streamu, na którym widać było wszystko, co się działo czarno na białym, przyznał się do winy. Powiedział, że żałuje. Valentina była jego najlepszym przyjacielem i największą miłością. Pokłócili się, a on stracił nad sobą kontrolę. Nie chciała się uspokoić. Nie wiedziałem, co robić. Doszło do bójki, wyjaśniał. Nie miałem pojęcia, że coś z nią było później nie tak, bo nie było tego po niej widać. Myślałem, że po prostu przedobrzyła, jak zwykle. Inaczej nigdy nie kazałby jej wychodzić na dwór. Zadzwoniłby po pomoc. Mój synek jest miłym chłopcem, nie skrzywdziłby kota, mówiła jednej z gazet jego mama. Pomagał nam finansowo, utrzymywał mnie, moją mamę i dwóch siostrzeńców. Dawał też pieniądze na schroniska dla zwierząt. Nie mogę powiedzieć o nim złego słowa. Za to nigdy nie lubiłam tej Valentiny. Była niestabilna emocjonalnie. Wiele razy mówiłam synowi, żeby z nią zerwał, ale mnie nie słuchał. Wolałam jego poprzednią dziewczynę. Szkoda, że się rozstali. Dobrze się uczył. Ja myślałam, że on dalej te komputery naprawia, przekonywała babcia. Współczuję rodzinie i przepraszam w jego imieniu. Daliśmy bliskim tej dziewczyny odpowiednią rekompensatę pieniężną. Oni już nam wybaczyli. 27 kwietnia 2021 roku Stanisław został skazany na 6 lat pozbawienia wolności w kolonii karnej. Uznano, że wyrok jest adekwatny, jako że wykazał skruchę i próbował udzielić Valentinie pomocy. Poza tym ma na utrzymaniu rodzinę. Dziękuję za wysłuchanie tej wstrząsającej historii. Do jej opisania zainspirowała mnie postać Horsta z serialu Player Original, behawiorysta. Jeżeli macie odwagę, zajrzyjcie na player.pl. Pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce.